Byli ochroniarzami prezesa Kaczyńskiego, nie pracowali dla Żandarmerii Wojskowej, choć byli tam na etatach. Wiceminister obrony narodowej mówi o skandalu, ujawnił wyniki kolejnego audytu. Żandarmeria była też na usługach jeszcze innego polityka, Antoniego Macierewicza. Paweł Szot.
Prywatna ochrona Jarosława Kaczyńskiego, firma Grom Group, towarzyszy prezesowi Prawa i Sprawiedliwości od dwa tysiące dziesiątego roku. Za jej usługi płaci partia prawie dwa miliony złotych rocznie, ale to nie jedyne źródło dochodów ochroniarzy Kaczyńskiego. Z audytu przeprowadzonego w Ministerstwie Obrony Narodowej wynika, że dwóch pracowników Grom Group miało etaty instruktorów w Żandarmerii Wojskowej.
Nie wykonywali swojej pracy, no bo jeżeli ktoś jest zatrudniony w Żandarmerii Wojskowej i powinien przepracować tysiąc pięćset godzin, a przepracowuje siedemdziesiąt, a w tym samym czasie chroni Jarosława Kaczyńskiego, to mamy do czynienia tutaj z bardzo poważnym naruszeniem przepisów pracy i będziemy wyciągać konsekwencje.
Mężczyźni już dla wojska nie pracują, sprawą ma się zająć prokuratura.
W ogóle nie wiem, o czym pani mówi. Nie mam żadnej wiedzy na temat tej, tego pani pytania i mam wrażenie, że to jest po prostu jedna z wielu fikcji T V N-u.
Mariusz Błaszczak, były szef M O N-u w rządzie Zjednoczonej Prawicy, twierdzi, że ochroniarze, zarazem byli żołnierze Gromu, zostali zatrudnieni w żandarmerii już w dwa tysiące dziewiątym roku. Z ich usług nie zrezygnowano jednak, gdy zajęli się prywatną ochroną.
Nie wyobrażam sobie, żeby chodziło o coś innego, tylko o pieniądze. W tym przypadku dla tych panów, czyli podwyższenie im uposażenia, które mieli w firmie ochroniarskiej.
Żandarmerię Wojskową i polityków PiSu łączyły wyjątkowo bliskie relacje, odkąd ministrem obrony narodowej został Antoni Macierewicz. To ich początek, grudzień dwa tysiące piętnastego roku i nocne wtargnięcie do Centrum Eksperckiego Wywiadu NATO w Warszawie. Ówczesny komendant żandarmerii generał Piotr Nidecki odmówił szefowi M O N udziału swoich podwładnych w tym incydencie.
Minister Macierewicz szybciutko go zwolnił, zresztą ym, zgodnie z panującymi wówczas obyczajami za pomocą es em es-a, a szefem żandarmerii został wtedy generał Tomasz Połuch i właśnie od tego momentu zaczyna się tak naprawdę taka działalność usługowo-opiekuńcza.
Specjalnie dla Macierewicza w środku nocy otwierano basen Żandarmerii Wojskowej w Warszawie.
Szef żandarmerii, bardzo ważna postać w stopniu generała, tak? Latał i późną nocą otwierał drzwi facetowi, który chciał sobie poskakać do basenu.
Żandarmeria ochraniała i woziła Macierewicza, często na sygnale i z dużą prędkością. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku samochody z kolumny ministra spowodowały poważny wypadek pod Lubiczem Dolnym. Macierewicz korzystał z wojskowej ochrony także gdy przestał być ministrem i stanął na czele podkomisji badającej przyczyny katastrofy smoleńskiej. Przywileje stracił dopiero po zmianie władzy. Paweł Szot, Fakty.